Jak widzicie, poradziłem sobie ze zderzakiem. Wygląda to w tej chwili tak. Za jakieś trzy cztery minuty zaczynamy pomiary.
Tak jedna się zjebała. A zapomniałem starych wziąć w razie W.
Siemaneczko, z tej strony Marcin Szumiel. Witam was w tym wspaniałym odcinku. W tym odcinku będziemy sobie hamować mój samochód. Czekaliśmy na to ponad rok czasu. Ja specjalnie wstałem dzisiaj o czwartej, czwartej nad ranem po to, żeby przyjechać do Carro, do Szczecina, żeby tutaj pomajstrowali przy moim małym golfiku. Małymi kroczkami zbliżam się do, do zdjęcia zderzaka. Zdjąłem już dolot. Zdjąłem już przednią, przednie wloty, przedni dolot tutaj, e, dolną osłonę. Powoli dobieram się do zderzaka. No i następnie będę musiał wypiąć wiatraki. Będę musiał wylać pełny płyn chłodniczy. Pełny zbiornik będę musiał zlać. No i co? No i zacznę się dobierać do przedniego pasa. Będę musiał go zdjąć, stąd zdjąć. Zdjąć przedni pas. Wyjąć jakoś, nie wiem, odsunąć to i... I tyle. Zaraz będę zlewał płyn chłodniczy, bo chyba już wystygł. No i będę się brał za odkręcenie tego. Tego. No i wszystkiego, żeby dostać się do wiatraków. Za jakieś trzy cztery minuty zaczynamy pomiary. Odłączony został napęd na cztery koła, więc będzie mierzony tylko z przedniej osi.
Kurde, wszyscy YouTube'a kręcą.
Czy ja to robię bardzo hobbystycznie?
Dobra, mamy już pierwszy pomiar. Jest dokładnie trzysta trzy konie mechaniczne, gdzie seria powinna mieć dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Czyli jest na plus, dziesięć koni więcej. Bardzo dobrze słyszycie. Jesteśmy już po sofcie skrzyni oraz skrzyni oraz silnika. W tej chwili będzie pomiar numer dwa. <laughs> Dmuchniemy coś tam i zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Bo tego jestem po prostu aż ciekawy. Bo to może być tak, że dmuchniemy tą samą wartość, a wykaże na przykład dwieście siedemdziesiąt koni, a może być i czterysta. Wszystko zależy od kondycji tego samochodu, tego samochodu, tego silnika. No zobaczymy. <laughs> Nie mogę się doczekać. No i mamy pierwszy pomiar. Dobrze widzicie, trzysta pięćdziesiąt siedem. Dzień doberek, dzień doberek. Jestem chory i muszę nagrywać, bo powiedziałem sobie, że dogram pewne sceny trochę później. Ale jak się okazało, zachorowałem na nagłe, e, nagłe zapalenie środkowego ucha, no i oczywiście angina. Zmierzyliśmy sobie Golfa i na seryjnym programie osiągnął trzysta trzy konie mechaniczne. No i wpompowaliśmy sobie jeden sześć bara w turbosprężarę <clears throat> i dzięki temu wydmuchał trzysta sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne. No i czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć newtonometrów. Czy to jest dużo? Myślę, że jest to dla mnie wystarczająco. Myślę, że jest to nie jakoś mega dużo, ale jest to dla mnie wystarczająco. W szczególności, że skopałem dupsko wiadomo komu. Ale to będzie w następnym odcinku, jak będę pokazywał pomiary. I pokażę też klip z piły, gdzie Mustang dostaje pierdziel. <laughs> A ja na dzisiaj kończę. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. No i co? No i widzimy się w następnym materiale. Dziękuję, do zobaczenia.
Kiedyś to płynęły mi te łzy, dzisiaj daję ten wokal na beat. Zamykam oczy i odpływam w tym. Wszystko, co jest tutaj wokół, no to ulotne jak dym. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się w tym. Dlaczego mam tego nie robić? Ty nie zabronisz już mi, o nie, nie, nie. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się.